Belle,
Belle,
are you happy here with me?
czy jesteś tu ze mną szczęśliwa?
Yes.
Tak.
What is it?
O co chodzi?
If only I could see my father again.
Chciałabym jeszcze choć na moment zobaczyć mojego ojca.
Just for a moment. I miss him so much.
Bardzo za nim tęsknię.
There is a way.
Jest pewien sposób.
This mirror will show you anything.
To zwierciadło pokaże ci wszystko, co będziesz chciała ujrzeć.
Anything you wish to see.
I'd like to see my father, please.
Chciałabym zobaczyć mojego ojca, proszę.
Papa.
Tatuś.
No.
O nie. On jest chory.
He's sick. He may be dying, and he's all alone.
Być może nawet umiera i jest zupełnie sam.
Then you, you must go to him.
W takim razie musisz po niego iść.
What did you say?
Co powiedziałeś?
I release you.
Uwalniam cię.
You're no longer my prisoner.
Nie jesteś już moim więźniem.
You mean I'm free?
Chcesz powiedzieć, że jestem wolna?
Yes.
Tak.
Oh, thank you.
Dziękuję ci.
Hold on, Papa. I'm on my way.
Trzymaj się, tato. Idę do ciebie.
Take it with you, so you'll always have a way to look back and remember me.
Weź je ze sobą. Zawsze będziesz mogła wywołać obrazy z przeszłości. I nie zapomnij o mnie.
Thank you for understanding how much he needs me.
Dziękuję, że rozumiesz, jak bardzo on mnie potrzebuje.
Well, Your Highness, I must say everything is going just swimmingly.
Można powiedzieć, wasza wysokość, że wszystko idzie jak po maśle.
I knew you had it in you.
Wiedziałem, że ci się uda.
I let her go.
Pozwoliłem jej odejść.
<laughs> Yes, yes.
To doskonale.
Splendid.
Co?
You. What?
Co takiego? Jak mogłeś to zrobić?
How could you do that?
I had to.
Musiałem.
Yes, but, but, but why?
Ale dlaczego? Dlaczego?
Because I love her.
Ponieważ kocham ją.
He did what?
He did what?
Co zrobił?
Yes, I'm afraid it's true.
Tak. Obawiam się, że to prawda.
She's going away?
I ona odchodzi?
But he was so close.
A był już tak blisko.
After all this time, he's finally learned to love.
Wreszcie nauczył się kochać.
That's it then.
To już powinno zdjąć zaklęcie.
That should break the spell.
But it's not enough.
To nie wystarczy.
She has to love him in return.
Ona musi odwzajemnić jego uczucie.
Now it's too late.
Teraz już za późno. Tato!